Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Przebaczenie grzechów sprawia, że prawdziwie stajemy się wolni. Pozwól Bogu, by wejrzał w głąb Twego serca i wydobył z Twej przeszłości bolesne wydarzenia. Przebaczenie jest przecież najpiękniejszym wyrazem miłości. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, wiem, jak bardzo mnie kochasz. Wierzę w to, że zawsze mi przebaczasz i przebaczysz mi wszystko, co Ci wyznam. Przychodzę do Ciebie i mówię: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Żałuję, Panie Jezu, że obraziłem Cię moimi grzechami. Chcę Ci powiedzieć, że Cię kocham. Chcę być zawsze z Tobą. Panie Jezu, przyjmij mój szczery żal za te winy, które przypomniałem sobie w rachunku sumienia i za te, których już nie pamiętam. Chcę naprawdę odrzucić od siebie to wszystko, co nie pozwala mi całym sercem kochać Ciebie i ludzi. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. Odwróć oblicze swe od moich grzechów i wymaż wszystkie moje przewinienia. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha. Amen. Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Bóg pobłogosławi Cię i niech Cię strzeże. Niech Bóg sprawi, żeby Jego obecność oświecała Cię i niech udzieli Ci łaski. Niech Bóg skieruje swoją opatrzność ku Tobie i obdarzy Cię pokojem.
Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.